Dlaczego żużel jest popularny w Polsce? Mam swoją teorię i teoria jest zakorzeniona w granicach transformacji ustrojowej w Polsce. Kończył się komunizm, koniec lat 80., zaczynały się lata 90. Lata 90. kolorowe w związku z tym, że szarego, brudnego, nudnego komunizmu już nie było. I Polska łaknęła kolorków, fajerwerków, barw i tego, żeby coś się działo. I właśnie żużel to Polakom zaoferował. Nie dzięki samym Polakom, dzięki obcokrajowcom. Przyjechał Hans Nielsen, przyjechał Lars Gunnestad, Jan Oswald Pedersen. Przyjechali oni wszyscy w swoich kolorowych kombinezonach, w swoich jaskrawych kaskach, swoimi busami z napisami Speedway Team, Professional Racing i tak dalej, i tak dalej. I Polacy, którzy ostatnie lata spędzili w tej szarości, w tym occie, który stał na półkach, w tym kupowaniu na kartki, w tej biedzie i w tym takim znoju, pokochali to z miejsca i tak już to zostało. Ale nie wolno zapominać też o tym, co zrobiły władze żużla. Często narzekamy na to, o ci znowu coś zepsuli, ci znowu coś popsuli. Tymczasem władze żużla na przestrzeni tych ostatnich 30 paru lat, nie chcę wymieniać nazwisk, generalnie parły do przodu. I dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, że na każdym meczu żużlowym w Ekstralidze mamy około 10 tysięcy ludzi, czasem trochę mniej, czasem trochę więcej, a ludzie już nie kochają kolorków, bo kolorkami się już najedli, ale kochają to, co udało się stworzyć. Emocje, dobre warunki do oglądania. I to wszystko, co widzimy dzisiaj też w transmisjach telewizyjnych, bo telewizja, nie chcę się chwalić, też położyła dużą cegiełkę. Położyła dużą cegiełkę, dodała trochę kolorytu i właśnie dlatego żużel jest dzisiaj sportem numer 1, 2, 3 w Polsce, zależy kto ocenia.